Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam na czytanie dla raczków, czytanie na miłość. Miłość, grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wszystkie robaczki, raczki, wszystkie, które są i w jakichś relacjach, i w związkach, i same, samotni, samotne. Wszystkie z Was zobaczymy, będziemy zaglądać, jaka jest Wasza sytuacja, co przyniesie niedaleka przyszłość, co Wam pomaga, co Wam przeszkadza w obecnej sytuacji, w tej relacji, czy w ogóle w sytuacji. I wskazówka, wynik lub rada na grudzień. Moi drodzy, zaczynamy, zaglądamy. Osoby, które są na kanale pierwszy raz, zapraszam do zalogowania się w YouTube, do włączenia subskrypcji i do włączenia dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Tak więc nic nie umknie Waszej uwadze. Moje kochane raczki. Miłość raki. Hmm? Okej. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji. Dziewięć mieczy. Co pomaga, co przeszkadza tej sytuacji, tej relacji? Sześć pentakli. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Cztery monety. Cztery pentakle. E, wskazówka, rada lub wynik. As mieczy. As mieczy. A w tle, a w tle dwójka kielichów, koło fortuny oraz cesarz. Mhm. Dobrze. Dobrze. Kochane raczki, wy w sytuacji w, <laughs> trochę w skomplikowanym położeniu najwyraźniej ktoś z Was. E, może jakieś zagubienie, może rozpacz, może po prostu cierpienie albo inne dręczące Was sytuacje. E, to tak jakby kogoś dręczyły wyrzuty sumienia, albo może też takie, e, mm, takie samopoczucie być spowodowane długotrwałym stresem, może jakimiś nieprzespanymi nocami, albo po prostu, znaczy sytuacjami, które miały, sytuacja, która mm, wpływa na wasze samopoczucie. E, to może być oczywiście rozpad jakiejś relacji, czyli jakiś czas po rozstaniu, jeżeli się z kimś rozstali, rozstaliście, ale jeżeli nie macie takiej sytuacji, bo rozstania dotyczyłyby tylko relacji związków, które po prostu były złe i znaczy zły, Zły wpływ był tej osoby, relacja była zła i może te relacje, i stąd to cierpienie, tak? Natomiast dla części z Was odczuwam tu taką większą energię osób, które po prostu są samotne. Mogą nawet być z kimś w relacji, mogą być z kimś w związku, a mogą również być singlem czy singielką i tutaj jest jakby taki brak bliskości z drugą osobą, brak ciepła, brak, mm, brak zrozumienia, brak przytulenia, tęsknota za miłością czyjaś, tęsknota za ciepłem, uczuciem i miłością. I to nieważne, czy jesteście sami, czy z kimś jesteście, taka sytuacja się tutaj trochę pokazuje. Moi drodzy, co jeszcze? Dużo emocji i być może nieumiejętność wypoczęcia. W każdym razie, no tutaj te problemy, jakiekolwiek by nie były, są przemijające, mamy w tle. Właśnie to jest taka sytuacja, która tak jakby się kończyła, bo w tle jest dwójka kielichów, koło fortuny i cesarz i do tego też w sumie mogę się od razu ustosunkować, bo właśnie widzicie, pomimo tej dziewiątki mieczy jest możliwość porozumienia w tle, jest możliwość pójścia na kompromis, jest możliwość wypracowania jakiegoś kompromisu lub jest jakieś rozwiązanie, które, w którym trzeba byłoby pójść na kompromis. I może to, ten kompromis część z Was po prostu trochę przerażać. Wiecie, nie każdy ma ochotę, nie każdy jest skłonny do kompromisów, jeszcze w zależności od, od propozycji, tak, od tego, co podlega pod ten kompromis. No tutaj ilekroć mówimy o uczuciach, o może o zaufaniu, o zrozumieniu, o bliskości, o, o wyrażaniu tych uczuć, no to w dwójce kielichów, aby to otrzymać, czyli właśnie to, czego Wam brakuje, brak ciepła, bliskości, miłości, opiekuńczości i tak dalej, no właśnie wiecie, że ta dwójka kielichów mogłaby Wam to dać, więc Wy macie z kim wejść w relację, w związek, macie się z kimś, z kim porozumieć, macie komu przebaczyć, macie się z kim pogodzić, ktoś może przeprosić Was, Wy możecie przeprosić kogoś. To jest taka sytuacja, w której jest możliwość znalezienia wyjścia w tej sytuacji. No tylko teraz część z Was na ten kompromis się decyduje, a część... Yy, znaczy, wiecie co, ja tutaj widzę jednak, że decydujecie się na ten kompromis, bo nie mam tutaj... Owszem, mógłby się ktoś nie zdecydować na... Dobra, może tak najpierw pierwszy przekaz, że mógłby się ktoś nie zdecydować na ten kompromis i liczyć na odmianę losu, bo mamy tutaj koło fortuny, że los jakby odmieni wszystko sto osiemdziesiąt stopni i nie będzie trzeba iść na kompromis. No ale to nadal ktoś chciałby, aby czuć tą bliskość, czuć tą, to ciepło tej drugiej osoby i być z tą osobą, tak?
Kogokolwiek nie mielibyście na myśli. Więc postrzeganie koła fortuny w tym momencie w celu dobrej zmiany, no tylko wtedy, kiedy ona prowadzi właśnie do cesarza, czyli prowadzi do sytuacji, w której mam wszystko, mam wpływ, mam decyzyjność, mam ostatnie słowo, decyduję w tej relacji, w tej sytuacji i tutaj jakby nie ma wtedy kompromisu, rozumiecie, o co, o co chodzi. Część z Was może chcieć przeczekać sytuację, aby faktycznie być może koło fortuny zadziałało i na część, część z Was pewnie zadziała w ten sposób, że nawet kompromis nie będzie potrzebny, tylko wystarczy przetrze- przeczekać, może po prostu poczekać, aż ktoś zatęskni faktycznie za Wami i wtedy nie będzie trzeba iść, bo to jest trochę tak, gdybyście pierwsi się, pierwsi chcieli dogadać, no to faktycznie wtedy być może byłby zaproponowany tylko kompromis, ale jeżeli być może ktoś za, bardziej za Wami będzie tęsknił albo ktoś bardziej zrozumie i dotrze do tej osoby, że też mu, Wam brakuje Waszej osoby, no to wtedy być może nie będzie musiało być kompromisu, tylko faktycznie los odmieni się o sto osiemdziesiąt stopni i Wy będziecie mieć poczucie decyzyjności, poczucie wpływu, poczucie, że możecie osiągnąć w tej relacji to, co chcecie, to, na czym Wam zależy, tak? Tak jakby to Wasze warunki miały być spełnione. Tak czy inaczej, tutaj i tak czeka decydująca <clears throat> rozmowa i w jednym, i w drugim przekazie, bo dla drugiej części z Was oczywiście jest tutaj pogodzenie, porozumienie, ktoś godzi się z Was na kompromis, wypracowujecie jakieś wspólne stanowisko i tego się trzymacie, ale w dwójce kielichów to jest tak, że Wy rozumiecie się bez słów. To jest ciekawe, że to, to są, jesteście tak dopasowani, że nie potrzebujecie tutaj <laughs> jakichś długich rozmów, nie potrzebujecie długo nad, nad, pracować nad relacją, nad związkiem, bo wy rozumiecie się bez słów, więc tutaj jakby jest Wam znane, wiadome, z jakich względów jest ta sytuacja obecna i nie trzeba tutaj jakby mm, nie trzeba nikogo o niczym uświadamiać w tej, w tej sytuacji. Natomiast tutaj jest też zakochanie obopólne, tu jest miłość i to jest właśnie piękne, że pomimo tego teraz cierpienia, które jest, bo może ktoś z Was liczy, że ta osoba pierwsza, powiedzmy, wiecie, to jest tak, że no, no jest trochę ból, trochę smutek, że, że być może jeszcze nikt się nie odezwał, jeszcze nikt nie, nie powiedział, że, że już wróć do mnie, niech będzie tak jak chcesz, tak? Tylko jeszcze trzeba na to być może chwilę poczekać.
To wszystko zależy, czy chcecie czekać, czy nie, bo no jeżeli ktoś ma bardzo trudną sytuację i wie, że nie wytrzyma już dłużej, no to pewnie pójdzie na ten kompromis, bo tu jest miłość i właśnie widzicie, dlaczego warto chwilę poczekać, bo tu jest miłość i tak naprawdę nic tutaj, wy się tak dogadujecie, że czy tak, czy inaczej los obróci się na korzyść, tak? Że będzie tutaj wszystko, będzie i wiedza, i władza, i doświadczenie w tej relacji jest i to, to nie zniknie, to nikomu nie zostanie zabrane. Co by pomogło? W sześciu pentaklach pomogłoby, pomogłaby dobroczynność, umiejętność dzielenia się z drugą osobą, umiejętność przyjęcia pomocy, umiejętność udzielenia pomocy. To jest też ważne, żeby umieć pomoc przyjąć, żeby umieć się o tę pomoc zwrócić i umieć ją przyjąć. To, moi drodzy, tak jak w dziewięciu e, mieczach, w dziewięciu mieczach tutaj e, była taka sytuacja przed chwilą, to znaczy wasza sytuacja, wasza relacja, że was po prostu coś dręczy. I z pewnym walczycie jakby z problemem tutaj samotnie, tak? No sami ze sobą albo samotnie z problemem. Chociaż pomoc macie w zasięgu ręki, więc wy macie tutaj tą pomoc. Więc wy tutaj jesteście w sytuacji, w której jesteście w jakiejś relacji lub w związku, albo nawet jeżeli jesteście sami czy same, to wy wiecie, że wy macie się do kogo zwrócić. Nawet jeśli obok nie ma tej osoby, to wy wiecie, że w każdej chwili możecie się do niej zwrócić, do tej osoby i ta osoba pewnie się ucieszy. Zwrócić się, aby sięgnąć właśnie po pomoc. I dziewięć mieczy mówi o tym, żeby sięgnąć po tą pomoc i pozwolić, aby też ktoś was poprowadził lub pocieszył. To nie musi być ta druga osoba, to może być ktokolwiek inny, kto jest wam bliski, kto, gdzie wzajemnie się wspieracie, szanujecie, macie zaufanie do siebie. Przecież to może być również osoba, wiecie, przyjaciel, przyjaciółka, nie wiem, dla kogoś matka, dla kogoś jeszcze ktoś inny. To wcale nie musi być ta druga osoba, tak, z którą ta sytuacja ma miejsce. W każdym razie w dziewięciu mieczach no, trzeba przestać się izolować, nie izolować się. Także nawet jeśli macie wrażenie, że jesteście z czymś sami i że niby sami powinniście uporać się ze swoimi problemami, to tak naprawdę to tylko wasza ambicja nie pozwala wam szukać pomocy u innych. No i tutaj zrobicie jak uważacie, ale pamiętajcie, że nie jesteście sami i wasza duma może was dużo kosztować. To też w razie gdyby weźcie jak rezonuje. A sześć monet, przechodząc tutaj do tego, co mogłoby pomóc, mogłoby pomóc przyjęcie pomocy. Po prostu przyjęcie pomocy albo udzielenie jej komuś, jeśli faktycznie to z wami rezonuje. I po prostu pomogłaby wymiana, pomogłaby swego rodzaju dobroczynność, pomogłaby równowaga. W tym, w tej relacji, w tym partnerstwie czy w waszej sytuacji pomogłoby doprowadzenie do równowagi.
Po to, aby wspierać siebie wzajemnie, więc nawet jeżeli miałby to być kompromis, okej, idźmy na kompromis, ale no i tutaj właśnie można zaproponować tą równowagę, to wspieranie siebie wzajemne, wzajemnie, uczciwość, żeby relacja była oparta na uczciwości, żeby rozwijała się w dobrym kierunku, żeby w ogóle był progres, żeby były w niej jasno określone zasady. Więc wy macie co zaproponować. Macie tutaj co zaproponować, jeżeli chodzi o kompromis, bo być może jeśli zaproponujecie niektóre z tych aspektów, to może się okazać, że osiągniecie wszystko albo większość i to będzie coś więcej niż kompromis, bo to może być faktycznie to, czego chcieliście, to, co chcieliście osiągnąć. Moi drodzy, przede wszystkim co by pomogło? No na przykład właśnie yy, yy, propozycja yy, też tego w dogadywaniu się, w uzgadnianiu, w godzeniu się, aby też w sytuacjach kryzysowych można było na sobie polegać i żeby była ta świadomość, tak, że nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, ale wtedy, kiedy jest źle też, czyli na dobre i na złe, abyście mogli w pełni na siebie liczyć. To by pomogło. I moi drodzy, osoby, które też są same i czują, że to zupełnie, no nie mają kompletnie nikogo i nic tu nie jest dla nich, to sześć monet mówi o tym, abyście się rozejrzeli dobrze, bo w pobliżu macie obecną, życzliwą osobę w waszym otoczeniu. Gdzieś w waszym otoczeniu, w pobliżu jest osoba, która jest wam życzliwa, która jest do tej dwójki kielichów, która, gdzie naprawdę dopasowanie wasze to byłoby porozumiewanie się bez słów. Może teraz nawet jeśli myślicie o tej osobie, kim jest ta osoba, z kim tak fajnie się świetnie dogadujecie, że rozumiecie się bez słów. Więc pomyślcie o tej osobie, kto jest wam tak życzliwy, bo tutaj się może odmienić wasza relacja, wasza znajomość. Bo może to jest osoba, no jakaś, wiecie, to, to może być ktoś, kto nawet nie jest kolegą czy koleżanką, nawet nie jest znajomym, po prostu ktoś, kogoś znacie, wiecie, że jest życzliwy, ale no nie jest to na tyle jakby zażyła relacja, tak? No to koło fortuny może przyjść odmienić, że stanie się bardzo zażyłą relacją, ale trzeba dostrzec tą osobę. Trzeba dostrzec starania tej osoby i jej życzliwość, zauważyć, że jest przychylna. I, no i właśnie to jest ktoś, z kim faktycznie moglibyście się dogadywać bez słów. Bez słów, co więcej, co więcej, moi drodzy, co jeszcze mogłoby pomóc? W każdym razie cztery pentakle w niedalekiej przyszłości, cztery pentakle w niedalekiej przyszłości. Słuchajcie, no wy posiadacie przede wszystkim bardzo spory zasób dóbr materialnych i część z was, albo wy, albo ktoś w tej relacji <clears throat> stał się dosyć, no, zachłanny.
Ktoś tutaj gromadzi pieniądze, oszczędza czas, ukrywa swoje zdolności, gromadzi pieniądze i nie dostrzega tego, że w istocie jakby to, co posiada, powinien mądrze zacząć tym gospodarować, bo jeżeli nie zacznie się nic z tym robić i nie, nie będzie się umiejętnie tej, o tym gospodarować, nie wiem, pomnażać, inwestować, oszczędzać, znaczy tu jest jakby takie trzymanie ciągłe i nic z tym nie robienie, nie, wyda- nie dzielenie się, no to mogą pewne oczekiwania nie spełnić się i jest tutaj groźba, że ktoś mógłby zostać sam. Tak więc to, co posiadacie, warto się, no tu chodzi o tą wymianę, tu chodzi o tą dobroczynność, tu chodzi o tą równowagę, żeby faktycznie drugiej osobie dawać to, co się dostaje w zamian. Albo inaczej dawać to, czego osoba potrzebuje, tak? Czyli nie to samo, co się dostaje, tylko to, co osoba potrzebuje, czyli wy przyjmujcie to, co wy potrzebujecie, a sami obdarowujcie osobę tym, co ona potrzebuje. Oczywiście przy założeniu, że tak jest, tak, że o to chodzi. Bo trzeba też pamiętać o tym, aby nie popadać w skrajność, nie rozdawać znowu wszystkiego, co się ma, bo wtedy można oddać komuś wszystko drugiej osobie i nie mieć już nic do zaoferowania i to jest bardzo ważne i o tym pamiętajcie, żeby jeżeli decydujecie się na przeprosiny, na zgodę, na powrót, pojednanie, porozumienie, wybaczenie, przebaczenie i tak dalej, wyciągnięcie ręki na zgodę, nazywajcie to jak chcecie, jeżeli złączycie się ze sobą, to pamiętajcie o tym, żeby nie dać drugiej osobie wszystkiego od razu naraz. I w ogóle, żeby nie dawać za dużo, żeby była równowaga. Trzymajcie się równowagi. Trzymajcie się równowagi, patrzcie, ile druga osoba daje, aby też, tak jak właśnie cztery kielichy, cztery monety przestrzegają, żeby nie dać komuś wszystkiego, nie oddać wszystkiego, co się posiada, bo nie będziecie mieć już nic do zaoferowania. Kogoś nauczycie, przyzwyczaicie, że wy ciągle macie, wszystko dajecie i w ogóle jest super, jest wow, a za chwilę będzie pusto, nie będzie czego dać. A osoba wyciągnie rękę, będzie czekać, no jak to, przecież zawsze miałeś, miałaś, dawałeś, dawałaś. Co się stało, gdzie to jest, dlaczego tego nie ma? No, po prostu, no, albo się pomnaża, albo się oszczędza, albo się inwestuje. Jeżeli chodzi oczywiście o pieniądze, ale to nie tylko o pieniądze chodzi, bo tutaj chodzi o wszystkie te rzeczy, które tutaj wymieniłam, które mogłyby pomóc, tak? W uczuciu, w relacji, w miłości. Czas, uwaga, najważniejszy jest czas tak naprawdę i najbardziej, najwyżej doceniany jest czas spędzony z drugą osobą, że można komuś zaoferować swój czas, to jest najwięcej, co co tak naprawdę można dostać, ale jakieś inne, wiadomo, prezenty, też i te materialne, trzeba też od czasu do czasu się takimi prezentami wymieniać, tak? One nie muszą być drogie. Może ktoś się zdecydować na zakup jakiegoś drogiego, cennego prezentu, ale może to być naprawdę drobny gest, czy nawet jakaś drobnostka. Po prostu bardziej chodzi o gest, o, o pokazanie komuś, że się kogoś lubi, szanuje, kocha. Wiecie, po prostu, no, żeby komuś było miło. To jest takie docenienie, docenienie tego bycia w relacji z kimś, tak? Tego bycia z drugą osobą. Docenienie tego, że, że jest możliwość bycia z kimś, a nie samemu. Jest możliwość wymiany się tym, czego nam brakuje, tym, czego oczekujemy też, aby dostać, tak? Ale to trzeba też o tym mówić, przede wszystkim rozmawiać o tym. No i tutaj na taką, bo słuchajcie, bo cztery monety dla części też może mówić, że no relacja z jakichś względów się nie rozwija, jakby jest tu jakieś przyzwyczajenie u kogoś, nie ma jakiejś spontaniczności, może brakuje odrobiny, wiem, wiem, szaleństwa, ognia i tak dalej. I stąd są jakieś może wewnętrzne napięcia w, w jakiejś znajomości, w jakiejś relacji czy w jakimś związku. Może ktoś nie ma tu do końca uczuć co do drugiej osoby, ale tu są te uczucia. No chyba że ktoś... Tu jest obopólne, to są dwie osoby, które się kochają i tak naprawdę mm, jest oczywiście taka możliwość, że to tak było. Tak było i ktoś myślał, że jest obopólne zakochanie, ale jedna z tych osób może e, po prostu ma chłodną kalkulację. Jest tylko z kimś z takiego, no właśnie, dla pieniędzy na przykład. Z chłodnej kalkulacji, że się to opłaca, albo że się opłaca być bardziej z kimś niż samemu, finansowo. No wtedy mogłoby to mówić, że tu ktoś niby pokazuje, że kocha, a tak naprawdę wcale tak do końca nie jest. Ale no wtedy, mm, wtedy i tak koło fortuny zmienia to jakby, więc zmienia, odmienia też kogoś, tak? Odmienia osobę. Koło fortuny mówi też o mm, osobie przeznaczonej. I tutaj może być miłość przeznaczona i tutaj może o to chodzić. Dlatego może być tak ciężko, bo no jest tutaj Wam przeznaczona osoba, Wy komuś jesteście przeznaczeni i widzicie, no może być, może być i kompromis i może być tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, doprowadzenie do pozycji cesarza bez kompromisu, a w wyniku w radzie jest as mieczy, w wyniku w radzie wskazówce jest as mieczy. I słuchajcie, no as mieczy radzi Wam, abyście byli przygotowani do ruszenia w nowym dla siebie kierunku, z nowym pomysłem, z nowym związkiem, nowym uczuciem. Więc dla części z Was as mieczy mówi o nowym.
O nowym, po zgodzie, po porozumieniu, po pogodzeniu się, po uzgodnieniu, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, część z Was ma nowy początek w tej relacji, w tym związku, w tej znajomości, a część z Was ma po prostu nowy związek, nową relację, nowe uczucie. Może po tym, jak dostrzeżecie kogoś życzliwego w Waszym otoczeniu, jeżeli zauważycie, no to tu jest, to tu jest, kochani, szansa na mm, nowy początek, nowy związek, nowe uczucie. <clears throat> To jest taki początek związku, który może być nawet bardzo wybuchowy, może być tutaj dużo emocji, no bo właśnie tutaj będą, moi drodzy, analizy. Tu będzie analizowanie, szukanie za i przeciw. Tu może być nawet czyjeś takie kalkulowanie właśnie. Mogą też zdarzyć się słowa, które mogą kogoś zranić. I na as mieczy na pewno mówi o konieczności rozmowy z drugą osobą, tak aby tutaj naprawdę wymienić między sobą bardzo rzeczowe argumenty, rozmawiać o swoich potrzebach, rozmawiać o swoich oczekiwaniach i ta rozmowa naprawdę może przynieść właśnie początek relacji, początek związku po wyjaśnieniu. As mieczy jest asem prawdy, więc jest powiedzenie sobie, wyjaśnienie sytuacji, wyjaśnienie tematu. I te wszystkie rozmowy na temat uczuć też trzeba, moi drodzy, przeprowadzić w sposób wyważony, inteligentny, kierując się rozsądkiem, nie, nie pokazywać tutaj emocji, nie okazywać jakiejś emocjonalności, no bo to wtedy tej rozmowie i rzeczowym argumentom nie będzie służyć. Bo as mieczy jest takim darem, który do Was przychodzi. Warto, żeby skorzystać właściwie z tej pomocy, z tego daru tak naprawdę, aby lepiej poznać mechanizm rządzący wyjaśnianiem różnych sytuacji, by też lepiej komunikować się z innymi, stworzyć taką szczęśliwą, opartą na zdrowym rozsądku rzeczywistość. Pamiętaj też, aby używać swoich zdolności w słusznym celu, bo cięty język bywa niebezpieczny, cięte riposty, cięty język, a zdrowy rozsądek i dążenie do prawdy są bardzo cennymi darami od właśnie żywiołu mieczy. Także nie używaj tej siły w sposób niszczycielski, tylko taki, żeby faktycznie dojść do porozumienia, żeby mm, naprawić, żeby to był początek relacji, początek związku, a nie początek znowu jakiejś, e, jakichś nieporozumień, tak? Bo tu jest raczej wyjaśnianie nieporozumień, tu jest dogadywanie się, więc tutaj może być ten kompromis jak najbardziej. Kompromis, no dużo rozmów i kontaktów na poziomie naprawdę intelektualnym. Tu mogą być nawet długie rozmowy finalnie. Wymienicie swoje poglądy, będziecie polemizować. Możecie, może Was to troszkę stresować, może to kosztować Was trochę wysiłku umysłowego, ale as w asie mieczy jest szukanie rozwiązania, w asie mieczy jest trafna decyzja, twórcze myślenie.
I też taka większa zdolność przewidywania, wysnuwania wniosków, więc tutaj sukces jest gwarantowany. No więc sukces czy to nowej relacji, nowego początku, nowego związku jest gwarantowany, czy to nowego początku w relacji, która albo się zakończyła, albo miała swoje trudne pięć minut. Więc tutaj wszystko da się z sukcesem osiągnąć. Dziękuję, raczki. I do następnego razu, buziaczki, papa.